Hejka, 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 z tej strony Torni. Dzisiaj robimy kolejny dwudziestoczterogodzinny challenge, a tym razem będziemy jedli przez cały dzień tylko i wyłącznie w K F C. Ogólnie K F C bardzo lubię, ale na przykład całego śniadaniowego menu nie znam. Ogólnie nawet standardowego całego nie znam, także dzisiaj sobie potestujemy, będą również nowości, więc warto zostać do końca. Jest po godzinie dziewiątej, a my właśnie lecimy na śniadanko. W ogóle dzisiaj mamy londyńską pogodę i no za przyjemnie nie jest, ale mam nadzieję, że chociaż będzie pysznie. Coś mam, kochani, przeczucie, że suchy do domu nie wrócę. Jakieś takie dziwne. Dobra, jesteśmy. Y, My weźmiemy sobie na wynos. W ogóle jest pusto, jakby serio, ale spodziewane. Śniadania. I co my byśmy sobie wzięli? Widzowie, pancakes śniadaniowe. Dobra, ej, nie jadłem jeszcze pancake'ów śniadaniowych i chyba mam na nie ochotę, jakby patrzcie na to, pancake'i śniadaniowe, próbuję to. Poza tym do wyboru mamy, y, tutaj pancake burger, tosty różne, podwójne tosty, bajgle, brioche, które jest pyszne w ogóle, ja je bardzo lubię, no i te pancake'i. Dobra, mamy nasze pankaki i mamy nasz napój, ale nie wiem, jaki jest ten napój, jakby nie było do wyboru chyba. Dochodzę do wniosku, że nie ogarniam. Mm, czarna kawa. Nie lubię czarnej kawy. Dobrze, że cukier dali, to jakoś wypiję, ale zobaczmy sobie nasze pancake'i, których jestem bardzo, bardzo ciekaw i... Okej, sos mamy tak jakby w drugim pojemniczku. Tak to wygląda, więc polejmy sobie. Uwaga. O tak. No, wygląda to prze, przepysznie. Tylko ogólnie to nie dali mi sztućcy, więc nie jestem pewien, jak ja mam to zjeść. Że co, że ja mam w łapę wziąć? No wezmę w łapę, no. Spróbuję sobie najpierw samego pankaka. Okej? Zwykły pancake, jakby słodki, nie za słodki, w sam raz. Mm. A z tą krówką jest bardzo słodki, jakby chyba za dużo dałem sobie tej krówki. Ale są ogólnie bardzo dobre. Wziąłbym na spokojnie drugi raz, jakbym miał ochotę na słodkie śniadanie. Także leci ode mnie ocena pięć na pięć, nie mam się do czego przyczepić, są naprawdę bardzo, bardzo dobre, puszyste. Lecimy do drugiego śniadania. Idziemy na drugie śniadanko, ale w ogóle popadało. I patrzcie, jakie piękne niebo się zrobiło. Nie mamy już londyńskiej pogody, mamy teraz Niebieską pogodę. Lecimy na drugie śniadanko i lecimy chyba do tego samego K F C, co byliśmy, czyli musimy najpierw się przedostać do galerii. W ogóle się zrobiło cieplutko, zdjąłem sobie bluzę, jest przyjemnie, lecimy do K F C. Nie no, z taką pogodą to aż chce się żyć, widzowie, serio. Od razu humor lepszy, można iść jeść. Zobaczę, co będzie i po prostu zdecyduję tam. Dobra, ogólnie to ja jestem najedzony tymi pancake'ami, więc plan jest, żeby wziąć to coś takiego małego na przegryzkę, po prostu coś takiego. Może wezmę tą kukurydzę, tylko że znowu tam są dwie kukurydze, a jestem samemu, więc bym musiał zjeść dwie. Dobra, ogólnie to mamy jedzonko, ale idziemy z nim na dworek, bo zrobiło się całkiem sporo osób. Dobra, tak ogarnąłem sobie, że na dworze by jeszcze jeździły auta, więc poszedłem sobie do takiego zaułku, gdzie jest po prostu mniej ludzi, naprzeciwko mnie jest parking. Mamy tutaj moje zamówionko i nie jest to kukurydza, bo kukurydzę już jadłem. Wziąłem coś, czego jeszcze nigdy nie jadłem. Papieru jeszcze też nigdy nie jadłem, może kiedyś spróbuję, ale nie dzisiaj. Dzisiaj wziąłem sobie churrosy. Nigdy ich nie jadłem. E, walą mocno cynamonowo, trochę pachną jak tosty francuskie, takie, które ja robię i czemu one są okrągłe. Ogólnie dzisiaj w K F C jest coś nie tak, bo jak było z rana mało ludzi, to było wszystko ok, ale dzisiaj tu było po prostu wielkie zamieszanie, czekałem ponad dwadzieścia minut, to jest po pierwsze. Po drugie, ludzie wracali się chyba z dwadzieścia razy, wymieniali zamówienia, bo było po prostu nie takie, jak miało być. No dobra, ale wziąłem sobie je z sosem czekoladowym. Boże, bo sos krówkowy już jadłem z rana z pancake'ami. Spróbujmy sobie samego suchego nachosa najpierw. Mm. To widzowie nie smakuje jak churros. W sensie... Mm, smakuje jak maślany gofr. Taki bardzo maślany. Mm. Ta posypka opadła cała. Same nie są najlepsze. Może ten sos je uratuje. Wow. Dobra. Sos wygląda tak. Nie pokażę wam go, bo jest mocno leisty. By jest bardzo płynny. Pachnie mocno taką czekoladą deserową, może nie gorzką, ale też nie mleczną. Jakby myślę, że nie jest to jakoś bardzo słodkie. Spróbujmy sobie. Mm. Chyba jeszcze gorsze z tym sosem jest.
Bo jest ogólnie bardziej gorzkie wtedy i jeszcze mniej czuć tego churrosa, więc churrosów z K F C wam nie polecam. Szczerze, nie wziąłbym ich za nic drugi raz. Nawet ich bym za darmo nie zjadł, bo po prostu są niedobre. Jeden na pięć ode mnie leci, mam nadzieję, że obiad będzie lepszy. Dobra, troszkę minęło, ale po prostu mam za niski cukier, żeby iść pieszo do K F C, w sensie autobusem, ale później i tak bym musiał iść, więc obiadek sobie zamówiłem. Ma być za mniej więcej godzinkę, chyba jest piętnasta trzydzieści, więc trochę późny będzie ten obiad, no ale życie, czekamy na obiadek. Kochani, mamy obiadek, przyjechał, mamy Pepsi Max,
Coca-Cola espuma.
Pepsi Max, którą biorę w sumie prawie do wszystkiego i mamy moją ulubioną rzecz z K F C. California Poke Bowl. Kocham to. Jest to ten Poke Bowl z bajcami i bez ryżu. To jest ten salad, salad and bites. No i mamy trzy sosy sweet chili, bo jakoś już, że zamawiałem, to po prostu musiałem mieć wyznaczoną ilość pieniędzy jakby w koszyku, żeby móc zamówić. Chyba tam są czterdzieści trzy złote i brakowało mi trzydziestu groszy. No i wybrałem sosy, będą leżeć w szafie, może kiedyś się przydadzą, who knows. Ja biorę się za jedzenie, bo serio już zgłodniałem. Dobra, to co się dzisiaj dzieje z K F C to jest jakiś niezbyt śmieszny żart. Zamówiłem czekoladowe lody z wiśnią na deser. Dostałem karmelowe z wanilią i to nie jest tak, że ja się pomyliłem w zamówieniu i teraz zwalam winę. Proszę, Paragon, są lody czoko. Także nie wiem, co się dzieje dzisiaj z nimi. Po drugie, jedzenie było zimne. I okej, jakby zamówiłem z dostawą, więc do tego się nie czepiam. Ale kurczaki były twarde i to nie takie twarde, chrupiące twarde, tylko dosłownie były twarde. K F C! Tak nie powinno być. I to drugi raz, gdy w tym poke bowlu dostaję po prostu twarde kurczaki. Tak nie powinno być, one powinny być chrupiące, ale nie aż tak twarde. Niby dobrze, no bo chociaż sobie stestujemy nowy smak lodów, bo nie jadłem jeszcze tego karmelu z wanilią, no ale z drugiej strony, halo. Okej, pachną trochę jak shake karmelowy, coś takiego, wyglądają tak o, spróbujmy sobie ich. Mm. Są mocno słodkie, karmelu tutaj szczerze czuć mało, wezmę go tak trochę więcej. O, teraz mocno, czyli ogółem lody są tylko waniliowe, a karmel mamy tylko polewę, No, wolałbym jednak tą czekoladowe lody z polewą wiśniową, no ale cóż, zjem to, widzimy się na kolacji. Kochani, mamy kolację. No i klasycznie Pepsi Max, Max, jakby to już jest klasyk na tym kanale. I mamy coś, czego jestem ultra ciekaw, ponieważ jest to burger Squid Game. Za zestaw jeden burger oraz frytki oraz dwa takie też Squid Game'owe e, patyczki z kurczaka czy coś takiego, nie jestem do końca pewien. Trzeba zapłacić sporo, bo dokładnie wam powiem, jest to czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć w fast foodzie. Za burgera, frytki i dwa kurczaki. No ja rozumiem jakby, że to jest na licencji Netflixa i tak dalej, no ale nadal trochę sporawo, ale zobaczmy, jak się prezentuje ten burger, bo podobno bułka jest różowa, jestem mega tego ciekaw i ja to już chcę spróbować. O kurde. Widzowie, bułka jest faktycznie różowa. Patrzcie na to! Patrzcie! Trochę się rozwaliło. No życie, no życie z dostawą, ale to, co to ma? To ma Kolesława? Widzowie, to ma chyba Kolesława. Mam tutaj nóż. Zaraz wam to pokażę. Tylko najpierw wyjmę wszystko. Tutaj mamy chyba te kawałki kurczaczka. No i mamy jeszcze dodatkowo frytki. Tylko schowam to. Patrzcie tylko na to. Jakby różowa bułka. Czajcie to w burgerze. Wygląda to prze, przepysznie. Wygląda to, jakby miała być tutaj cała tablica Mendelejewa, Mendelejewa i prawdopodobnie jest, ale ja to chcę już spróbować. Okej, zobaczmy, co mamy w środku. Faktycznie mamy Kolesława, ale tego Kolesława jest tak, co kot napłakał, co nie? Mamy na całym samym środku kawałek kurczaka, trochę warzywek, czterdzieści pięć złotych. Za to frytki i dwa kurczaki. Przekroję jeszcze na pół tego burgera. Połowa wygląda tak o. No i zobaczmy sobie teraz te wingsy czy coś takiego. Ok, są faktycznie polane tym Korean y, sauce i są to chyba skrzydełka po prostu zwykłe. Ich sobie też zaraz spróbujemy, no bo wiadomo, klasyczne frytki, tu nie mamy nic specjalnego, ale spróbujmy sobie tego cudu y, żywieniowego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mm. Okej. Ten kurczak jest lekko pikantny, nie jest bardzo pikantny, ale jest lekko. Ja mam dość niski próg ostrości, a dla mnie to nie jest ostre, ale coś tam czuję.
Ale szczerze, poza tym kurczakiem nie czuję nic. Bułka jest gąbczasta, po prostu tego wszystkiego innego jest tak mało, że ja nie czuję tutaj prawie nic. Przypominam, kosztowało to czterdzieści pięć złotych. Dobra, może uratują nas te kawałki kurczaka, spróbujmy to. Już widzę pierwszy problem. Jakbym był gdzieś na mieście, ja bym po prostu tego nie zjadł, bo nie lubię mieć uwalonych rąk. No tyle, że jestem w domu, to sobie od razu je zaraz umyję. Okej, wygląda to tak o. Pachnie, pachnie w sumie jak sos teriyaki trochę. O, soją pachnie, soją pachnie. No dobra, spróbujmy sobie. Okej, są to hot wingsy, no i faktycznie trochę pikantne są, ale właśnie są mniej pikantne niż ten hot wings w burgerze, a tak jak mówiłem, mam niski próg ostrości, także no chyba coś poszło nie tak. Poza tym to szczerze te klasyczne hot wingsy chyba mi bardziej smakują. Te są po prostu jakieś dziwne, jakieś takie słodko-kwaśne, plus ten sos, mam całe uwalone ręce, cały w ogóle jesteś uwalony jak to zjesz, całą buzię. Także ten zestaw za czterdzieści pięć złotych nie jest niczym specjalnym i absolutnie nie zasługuje na coś viralowego, no bo ten burger, poza tym, że bułka jest różowa, nie jest niczym specjalnym. Jakby gdzie ten obiecany coleslaw, gdzie tutaj cokolwiek innego poza bułką, sosem oraz kurczakiem, bo ja tego nie czuję, więc szczerze mówiąc nie opłaca się ani trochę. Jest to dobre, jest to dobre, zjem z przyjemnością, zjem z przyjemnością, czy zamówiłbym drugi raz? Absolutnie nie. I jeśli chcecie spróbować, serio polecam. Jeśli byście chcieli sobie wziąć coś, bo jesteście głodni, nie bierzcie tego. Ode mnie tutaj ocena dwa na pięć, no bo jest to dobre, lepsze niż te churrosy, ale nie jest niczym specjalnym. Jeszcze raz powiem, czterdzieści pięć złotych. Cały dzień oceniam na takie trzy na pięć? Serio? Jak ja jestem fanem K F C i wolę K F C niż McDonalda, to McDonaldowy dzień dwadzieścia cztery godziny po prostu był lepszy. Nie wiem, czym jest to spowodowane, spowodowane, chyba tymi churrosami, no i właśnie tym zawiedzeniem się, ale po prostu McDonaldowy dzień bardziej mi smakował. Także trzymajcie się, pozdrówcie rodzinkę, miłego dnia, nocy, wieczoru. Pa, pa.